Szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, bardzo dziękuję za zaproszenie na galę. To dla mnie jest wielki zaszczyt, że mogę towarzyszyć temu środowisku, które rzeczywiście przypomina trochę rodzinę, ludzi zaradnych, przedsiębiorczych, ludzi, którzy mogą być wzorem do naśladowania dla innych. Chociaż zdaję sobie sprawę, że czasami już tacy Polacy są, że może bardziej niektórzy zazdroszczą niż chcą naśladować. Ale spotkania z przedsiębiorcami, z ludźmi, którzy rozumieją, na czym polega rolnictwo, to jest również czas zastanawiania się, pewnej troski o w ogóle przyszłość rolnictwa. Wszyscy jesteśmy z tym rolnictwem związani. Mało, jesteśmy przekonani o pewnej szczególnej roli produkcji żywności i znaczeniu dla całej ludzkości. Natomiast pojawiają się pewne nurty, które jeżeli zdominują myślenie i funkcjonowanie spraw związanych z żywnością na najbliższe lata, mogą być istotnym zagrożeniem dla rolnictwa. Przede wszystkim dość opacznie rozumiany prymat przyrody nad żywnością. To już są konkretne akty prawne, które są w Komisji Europejskiej, w Parlamencie Europejskim, które mają ograniczać produkcję żywności, często redukować ją. Notabene słyszę czasami, że rolnictwo jest szkodliwe dla klimatu, że jest emitentem gazów cieplarnianych, że należy to rolnictwo ograniczać. No ale to kto w takim razie będzie żywił ludzkość? Szanujemy przyrodę. Rolnicy może szczególnie znają przyrodę, bo mają z nią do czynienia codziennie, ale to zagrożenie istnieje. Drugie zagrożenie to jest to, że wielkie firmy, wielkie koncerny, które do tej pory zajmowały się czym innym, zarabiały na czym innym, chcą produkować żywność sztuczną, żywność syntetyczną, sztuczne mięso, sztuczne mleko, wykorzystywanie choćby owadów, tylko że to jest zagrożeniem dla rolnictwa, bo nie jest potrzebne pole, nie jest potrzebna obora, chlewnia, owczarnia, kurnik, nie jest zakład przetwórczy potrzebny, bo ta sztuczna żywność, ten erzac, pewnie jadalny, będzie produkowany w laboratoriach, w fabrykach, czyli rolnictwo, jakie znamy, właściwie staje się w myśl tych ideologów niepotrzebne. Dla nas zagrożeniem jest również Integracja, popieramy integrację Ukrainy ze wspólnotami Europy Zachodniej, ale jeżeli nie zostaną przepracowane zasady, na których integracja ma się odbyć, to rolnictwo nawet z Ukrainy, trudno nawet nazwać je ukraińskim, bo to jest rolnictwo zdominowane przez potężne koncerny międzynarodowe, to rolnictwo zniszczy rolnictwo w Unii Europejskiej. Trzeba o tym mówić otwarcie. Nie tylko u nas. Zniszczy rolnictwo Unii Europejskiej, w które od tylu lat, od tylu dekad się inwestuje, jest rolnictwem nowoczesnym, jest rolnictwem dającym dużą ilość dobrej jakości żywności, którą można dzielić się z głodującymi na świecie. Więc to są te dylematy, które stoją przed nami wszystkimi. Ja chciałbym wierzyć, chociaż moja wiara słabnie, że również ci, którzy przejmują odpowiedzialność za Polskę, bo w demokracji zmiana władzy jest czymś naturalnym, to nie jest nic, co byłoby dziwne. Natomiast chciałbym wierzyć, że te czarne chmury nad rolnictwem, które i w kontekście międzynarodowym się pojawiają, i różnego rodzaju również błędy w Polsce, w polityce rolnej, pewna nadmierna biurokracja, uzależnienie gospodarstw, firm od instytucji kontrolnych, takie trochę traktowanie wszystkich jak potencjalnych przestępców, że dobrze życząc tym, którzy będą przejmowali odpowiedzialność za polską wieś, jestem propaństwowcem i zawsze dla mnie jest ważniejsze, żeby Polska na tym zyskała, ale żeby również ci, którzy przejmą tę odpowiedzialność za chwilę, umieli wsłuchiwać się i korzystać z wiedzy i mądrości również takich osób jak wy. Żeby nie było bufonady i pewności siebie, tylko słuchać, co należy w tym rolnictwie robić i w jaki sposób nim mądrze zarządzać. Wszystkim gratuluję, to jest wielki wasz osobisty sukces, to jest sukces całego rolnictwa, branży rolnej, który jest systemem naczyń połączonych. Wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.